Siemanko, siemanko, taki zaległy temat, jeśli chodzi o wyświetlacz i pomiar temperatury. Trzy czujniki. Właśnie tu będę łączył je tak, by była pokazana temperatura. D S-y oczywiście, D S osiemnaście B dwadzieścia. Tu jest wyświetlacz. Miałem wcześniej wyświetlacz wysłany przez widza, ale uszkodzony. Ten też Wam powiem, że yy, myślałem, że jest uszkodzony. Dlaczego? Dlatego, że przychodzą w takich torebeczkach te wyświetlacze. Zamówiłem od razu trzy, trzy sztuki. Zresztą pokażę Wam, jak to wygląda. Już jakiś czas temu po prostu nie miałem zbytnio, zbytnio czasu. I tutaj nie wiem, czy to będzie widać, ale już przez ten, przez to opakowanie te strasznie końcówki są powyginane, te piny. Tu jest podobna historia. Tak jakby długo leżakowały gdzieś i były wielokrotnie przekładane. W każdym bądź razie ten wyświetlacz jest tani w porównaniu, w porównaniu do L E D-ów. I teraz zrobię konfigurację, jeśli chodzi o D S-y. Może nie będę zbytnio tutaj Was zanudzał podpięciem, no bo tu jest bardzo prosty. Jeden opornik, trzy, trzy D S-y. Łączymy je, już wielokrotnie pokazywałem, jak ktoś nie wie, wejdźcie sobie na moje wcześniejsze filmy lub stronę. Wystarczy wysz-, wyszukać i wpisać w wyszukiwarce D S osiemnaście B dwadzieścia. No jest dużo takich artykułów, układ jest dosyć znany, więc tutaj nie ma co się za bardzo rozpisywać. Chcę tak naprawdę zobaczyć, jak on na wyświetlaczu pokazuje, bo tutaj mam minus dwieście siedemdziesiąt pięć. Wiadomo, że on taką y, pokaże jakąś błędną, błędną tutaj temperaturę. No bo nie ma tej temperatury, o tak, <clears throat> w ogóle. Ale tak weszłem na clouda i też jest znak zapytania. Tutaj jest minus dwieście siedemdziesiąt pięć, więc zaraz zobaczę i skonfiguruję. Muszę tylko mm, troszeczkę odizolować te przewody. No i taki to prosty układ. Wiem, że to zajmuje niedługo czasu taka konfiguracja i, i te wszystkie rzeczy związane z wgrywaniem. No ale niestety tak jest. No, czasami jest tyle pracy w tygodniu, że niestety nie ma jak się zająć takimi rzeczami. Zresztą tutaj akurat była inna przyczyna, bo tak jak już Wam mówiłem z wyświetlaczem. Zamówiłem nowy, ten od razu wyświetla, pokazuje konf- konfigurację. A zresztą, jeżeli ja wejdę do ponownej konfiguracji, bo mam go już na, w aplikacji, yy, tą temperaturę podaną, i ja spróbuję zrobić tak, że wejdę do ponownej konfiguracji i zobaczę, co tu wyświetlacz pokaże. Czy to tutaj coś się zmieni? Przełącz urządzenie w tryb konfiguracji. No dobra, przełączyłem. Dobra, jest tryb konfiguracji. O, i zobaczcie, tu już miga. A tu na wyświetlaczu pokazuje tryb konfiguracji sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem cztery jeden. No, czyli wyświetlacz dobrze pokazuje. Nie wiem, czy go w ogóle widać tutaj. Trochę tutaj kontrast jest tak nie za bardzo widoczny. Może w ten sposób go troszeczkę tutaj przyciemnię.
Jeszcze raz zobaczymy, czy się uruchomi. Minus dwieście siedemdziesiąt pięć. Aha, ponowny restart, rejestracja w toku. Nie, no jest ok, dobra. Ale ja mu to troszeczkę wezmę inaczej. To jest potencjometr, to jest wiadoma sprawa, że wiadoma sprawa, że po restarcie trzeba też sprawdzić. No tutaj ok, tu pokazuje jakąś temperaturę, czyli tą błędną. Po restarcie trzeba sprawdzić, czy ponownie się łączy, czy rozsyła sieć. Tu ja widzę, z powrotem rozsyła sieć po ponownej konfiguracji. I też mam takiego Sonofa, gdzie nie chciał się połączyć, ale to wina pewnie płytki była. Znaczy płytki, yy, Basica. Yy, bo no muszę zajrzeć do temperatury, też mam taki układ do zrobienia. Niedawno został wys-, została płytka, ten Basic wysłany do mnie. Dobra, jeszcze jeden przewód. Zresztą ja troszeczkę przyspieszę ten film, by was nie zanudzać, i za chwilę jestem ponownie. Podpiąłem termometr, tu są te D S-y. Trzy D S-y, które mierzą temperaturę na wyświetlaczu. Podpinam to normalnie z ładowarki U S B. W zasadzie powinien być zasilacz podpięty pod te piny. Jeszcze pokażę w aplikacji. Jest podobna temperatura. dwadzieścia i dziewięć, dwadzieścia trzy i trzy. To jest ta temperatura. Jeszcze nie ma historii. dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy w tej chwili. Może to mm, potraktujemy jakąś wyższą temperaturą. Dam tu do lampki może.
No zaraz powinna ta temperatura rosnąć. No w każdym bądź razie prosty układ. Z drugiej strony tam jest wiadomo potencjometr do kontrastu. No i ta temperatura, jak widać, rośnie. Ponowna konfiguracja z masą zawsze jest D trzy na Wemosie D jeden mini. To już widzicie, temperatura jest większa. O tak, trzydzieści sześć trochę. Teraz wyrównałem te termometry. Ach kurde, za chwilę mnie tutaj spali od tej lampki. No dobra. No w każdym bądź razie tak to wygląda. czterdzieści pięć, widzicie, czterdzieści pięć przy żarówce. I podobnie jest tu na tym termometrze. Jeszcze może włączę. Tu jest taka ciekawa też funkcja, jeśli chodzi o termo-, termometr. Można sobie na poszczególnych oknach wpisać dowolne tutaj wyświetlenia. Jeszcze w zasadzie nie, tego nie sprawdzałem. I tu jeszcze chcę zobaczyć taką rzecz, która... O, ok, teraz odświeżyłem. No, no tak, teraz odświeżyłem w cloudzie, bo miałem na, na, na samym początku miałem ustawioną tylko jedną temperaturę. Później przeszłem do konfiguracji i teraz odświeżyłem stronę, pokazały mi się trzy temperatury na cloudzie, tak samo w aplikacji, tak samo na wyświetlaczu. No dobra, w zasadzie tyle, prosta, prosta konstrukcja. Będą na pewno następne projekty. Tutaj miał być tylko pomiar temperatury. Oczywiście można też ustawić jakieś zależności, jeżeli dana temperatura wzrośnie na, do góry, to coś tam się zadzieje, no ale tu tylko pomiar temperatury miał być i, i na tym się kończy, kończy ten, y, sprawa z tym układem. Tu jeszcze jest zworka, którą, y, którą jeśli wyciągniemy, no to nie mamy podświetlenia. Czasami to jest przydatne, żeby... O, zobaczcie, wyciągam tą zworkę, jest widoczny dalej pomiar, to tak słabo, ale jest widoczny. I ta zworka ponownie włożona. Tu można, może być tu włącznik w tym miejscu, włącznik, wyłącznik. Zasilanie widać jest na płytce, więc no dobrze jest mieć taką opcję też, jeżeli, jeżeli przychodzimy i chcemy jakby uruchomić ten cały układ. A jeśli coś nam się wykrzaczy, bo też tak się dzieje, to restart I wszystko wraca do, do normy. Pokazuje od razu temperaturę, ale jeśli rejestracja w toku, jest taki, taki komunikat i powrotem, z powrotem wraca na temperaturę. I podobnie będzie przy wyłączonym zasilaniu. Ja teraz zrobię w ten sposób, że yy, dam do ponownej konfiguracji, wymażę swoje, swoje parametry, yy, te, które są przy wpisywaniu, yy, re-, przy rejestracji po prostu, czy mojej sieci, yy, tutaj w warsztacie, sieć Wi-Fi, i już u widza będzie ta konfiguracja ponownie przeprowadzona. Dobra, na razie to wszystko. Do następnego. Pozdrawiam.